Witam wszystkich w przepięknej Barcelonie.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Serio. W szoku jestem. Co się stało? Może dam tutaj kamerę. Nie, bo tam jest pranie. Masakra. Nie wiem, jak to powiedzieć. Masakra. Sama jestem w takim ciężkim szoku, że zaraz ja płaczę po prostu. Cześć kochani, przepraszam od razu, że jestem taka nieogarnięta, ale chciałam się pochwalić pewną wiadomością, której jestem tak w szoku. Stało się to wczoraj. I żeby też była jasność, już Wam pokazuję. Jest dzisiaj 29 czerwca i wczoraj z moim chłopakiem kupiliśmy bilety do Hiszpanii. Stwierdziliśmy spontanicznie, że chcemy wylecieć w tym roku na wakacje, że mimo tego, co się dzieje na świecie, chcemy lecieć, są naprawdę super okazje, jest tanio i stwierdziliśmy, że polecimy. I to było moje marzenie, żeby polecieć do Hiszpanii. W sumie z takich top 5 miejsc, które chciałabym odwiedzić, Hiszpania jest na pierwszym miejscu chyba, jeżeli chodzi o Europę. I u Marcina to samo, więc kochani, za miesiąc lecimy do Hiszpanii. Jestem w takim wielkim i ciężkim szoku. Naprawdę ten vlog będzie niesamowity. Postanowiłam, że nagram Wam ten filmik totalnie nieogarnięta. No to kochani, słuchajcie. Fru? <laughs> Ona strasznie wielka w ogóle jest.
Muszę założyć maskę.
Przetyp.
Gdzie to śpiewa?
Dla mnie śpiewa.
Mhm.
Mogę opowiedzieć, co ja właśnie zrobiłam i dlaczego są dwa kubki tutaj.
Znaczy nie ty zrobiłaś.
A więc poszłam zamówić kawę i poprosiłam o lód. I pani przyniosła do tej większej szklanki lód, a w drugiej filiżance była kawa. <laughs> I przelaliśmy to do tej większej szklanki i było to bardzo dziwne. No nie wiem, po prostu się nie dogadałam z panią.
Dobre jest.
No, najwyżej ludzie pomyślą, że jestem jakaś walnięta albo coś.
Czuć Hiszpanię i łuk triumfalny, ale piękny. Ale to jest przepięknie. I palmy. Cały czas wszędzie to są palmy. Serio, to tak daje urok.
No.
Tam w miasto.
To jest takie trochę od Paryża zgapili.
No od Paryża zgapili.
A tu ciągle nara, nara. Kurczę, ale dramat.
Ale złoto. Nie wszystko złoto, co się świeci, ale to się świeci.
Złote myśli Karoliny.
<laughs>
Złotej Gefert.
Tak jest.
Tak? Mówię, gada czy czymś polać jakimś takim glonem zielonym.
<laughs>
Mówię, nie, nie chcę się.
Pokaż. O ja. No to dobra, jemy. Zjedzone, ale powiem wam jedno. Naprawdę owoce morza w Hiszpanii są dobre, ale wzięliśmy chyba, to są krewetki królewskie i powiem wam tak. Z głowy się coś wylewało i mieliśmy z tego taką bekę. Ale generalnie naprawdę dobre, naprawdę. Bardzo świeże i to jest naprawdę duży plus, że w Hiszpanii są świeże owoce morza. Ale z tej głowy się coś wylewało i to było okropne. Powiem wam, że ten Gaudi to wariat. Zamieszkałbyś w takim apartamencie tutaj?
Ciekawe jak jest w środku. Może tak.
No to powiem wam, sztosik! <laughs> To wygląda jak Los Angeles, nie? Tylko w wersji hiszpańskiej. Tam jest w ogóle jakaś wielka ryba złota. Albo co to jest? Ale przyznaj szczerze, Marcin, że to, co tutaj widać, to nie oddaje w ogóle tego, co jest tak w realu, nie?
Nie, nie ma szans.
Nie ma szans. O, mewka ładnie.
Zrobiłem relację na Instagram i totalnie to...
No.
Nie, to jest mega różnica. Jak ktoś tego nie był, to się nie przekona.
Prawda. Pierwsze wrażenia, będąc na plaży, powiem tak. Ja zrobiłam wielkie wow i zanim dojechaliśmy na plażę, to już było wielkie wow, bo promenada była wow.
No, grazie.
Vamos, gracias. Gracias. <laughs> No to pierwsze wrażenia takie. Super, po prostu ja szczerze mówiąc powiem wam, że nie byłam w piękniejszym mieście, naprawdę.
No co? A widziałem, tu nawet wtorek jest przekierowanie.
Ta plaża jest przepiękna, promenada jest przepiękna.
Wtorek.
Powiem wam, że ja jestem w takim ciężkim szoku. Naprawdę jest tak przepięknie.
No, cześć. We wtorek może w środę.
A?
No, cześć.
Tata.
Pozdrowiłeś chociaż? Nagrywasz?
Nie.
Zrobiłam fajne foty. Na moim Instagramie wchodźcie. <laughs> Pozdrawiam. Karolina Gefert.
Szczerze, nie przyjeżdżajcie tutaj.
<laughs> Nieprawda. Weszliśmy do parku Güell i panie były bardzo miłe. Mieliśmy na 19:30, puścił nas o 19:00. I coś fajnego pokażemy wam. No. Ale w ogóle mnie...
Są palmy.
Ale patrz, jak mnie zjarało strasznie w ogóle.
Jest więcej palem.
Mam nadzieję, że maseczki nie. Proszę bardzo, to Barcelona. Ale ładnie. Ej, super godzinę wybraliśmy, powiem ci. Jak tu w ogóle jest ładnie. Taki duży plac jest tutaj. Ja wiem, co zrób.
No.
Zrób takie, że ja sobie odgarniam włosy i ja potem to zrobię w slow motion. Poczekaj, ściągnę tą maskę. Co?
Już przyszedł z wegania. Mówi, że jesteśmy brzydcy i z Polski.
Myślałam, nie no, maskę trzeba było założyć, ma rację.
A to nie było, że jesteśmy brzydcy z Polski?
<laughs> Nie.
Aha.
Witam wszystkich w przepięknej Barcelonie. Po waszej prawej albo lewej stronie, waszej prawej albo lewej stronie moje jachty.
To przepiękny Marcin, no. Zepsułem.
<laughs> Słuchajcie, to jest mój nabytek właśnie z dnia dzisiejszego. Kupiłam jacht i powiem wam, że jest przepiękny. Wcześniej go kupił Messi, więc odziedziczyłam go po Messim. Powiem wam.
A co, odziedziczyłaś to co, twoja rodzina? Dlaczego ty masz Gefert, a nie Messi nazwisko?
<laughs> No ale to jest tajemnica. Po co zdradzasz?
A, bo to cioteczny brat ojca chrzestnego.
<laughs> Tak. Nie no, ale tak na... Nie no, żartuję, żartuję.
No tak naprawdę to... Nie, tak naprawdę to nie jest wujkiem, ale nasz jacht.
O tak, nie, nie.
<laughs>
Chciałabym.
Coś ciekawego powiesz?
Chciałabym powiedzieć, że strasznie fatalnie trzymasz kamerę. W ogóle, czy ty cokolwiek nagrywasz?
Profesjonalistą jestem.
Chciałabym powiedzieć, że Barcelona jest przepiękna i na pewno tutaj wrócę. I polecam każdemu, kto nie był, to naprawdę przepiękne, przepiękne miasto. Tyle chyba.
Koniec materiału.
Dzisiaj tak.
Cięcie.